Cześć, cześć, to ja jestem Jimmy i to jest nowa seria, bo ta, na tamtej zepsuł mi się zapis. A dzisiaj ze mną jest kto?
Katfan osiemnaście, siema.
Siema, dawno go nie było, wiem. Patrzcie mu tą przerwę.
No, dawno nie było. Dawno, dawno.
A i ogłoszenia parafialne są takie, że theWiklad dwa tysiące nie będzie nagrywał przez jakieś dwa trzy tygodnie, ponieważ kazał mi to przekazać wam, e, ponieważ e, zepsuł mu się komputer, e, poszła, poszedł mu dysk twardy po prostu.
Y. <laughs>
I daję go do naprawy i za dwa trzy tygodnie.
No, od, od tych, od tych pornoli tam. <laughs>
<laughs> Za dwa trzy tygodnie będzie dopiero, nie? Jesteśmy na mapie jakiej, Katfan?
Y, y, czekaj. Mm, mm, mm. Boćkowo tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć chyba, albo pięć.
Jaka to jest mapa? Dobra, to przedstawiamy wam, ma, e, co mamy na naszym gospodarstwie. Jest tak.
No tak. Y, nowa sześćdziesiątka y, wydana będzie na...
sześćdziesiątka nie, nie wydana. Nie wydana jest na razie.
Y,
Na razie jest niewydana.
y, będzie wydana, y, jak pod ostatnim modem będzie sto łapek w górę.
E, tak, e, dobra. Dalej tutaj mamy Władzia.
Y, Władziu już był w tamtej serii oczywiście.
Władzia i dobra. Tak. E, opryskiwacz.
Tutaj y, y, Biarcki.
Jak tak. Tu mamy e, rozsiewacz do nawozów Unia to jest chyba.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Tutaj. Y,
To jest Unia.
tak, to jest Unia.
Bro, brony, brony trójki obciążone oponami.
No i Poznaniak.
E, po, Polonez to jest chyba.
Co?
Nie, dobra, już z tym. E, tutaj, e, tu mamy Autosan D czterdzieści siedem.
Autosan D czterdzieści siedem.
To na Z zero pięćdziesiąt sześć.
No. I co tu jeszcze?
E, kolej, kolejną, kolejną Autosan D czterdzieści siedem.
Y, y, tutaj header, kopaczka do ziemniaków tu se stoi, nie?
Header do Bizona. Tak, tam kopacz ziemniaków.
Mm, tutaj.
E, przetrząsarka, słoneczko.
Co ona ma urwany zaczep?
E, tak?
Ona tu ma urwany zaczep. Dobra, chuj z tym.
E, <laughs> e, tak.
No tutaj jest y, Warfarma, Warfar... Coś tam, coś tam.
Warfarm, Warfarm, e, e, tak, rozrzutnik i cyklop, e, nie naszego autorstwa oczywiście.
Warfama. Cyklop. Y, niestety nie, ale... Tu se dynda tak fajnie, tak...
Może jak,
O.
jak e, jaj, jajka Katfana.
Ju. Ju. <laughs> Tak, dokładnie.
<laughs> Tak, to sobie, tak sobie dyndają.
Dobra, to...
No, no i na razie to tyle.
Dobra, to ja wsiadam do sześćdziesiątki.
Y, a ja wsiadam do tego y, oto y, bizona.
Czekaj, ja sobie, ja sobie, sobie o jedną grę.
A no właśnie, jeszcze zapomniałem powiedzieć. Ta sześćdziesiątka tutaj ma y, zdejmowaną kabinę tą.
Dwie kabiny.
I jeszcze jedno, można sobie założyć inną. I ona tutaj też ma otwierane drzwi. No. No i jeszcze jest tur. No.
Dobra, chodź i podczepisz przyczepę.
Dobra, chodź.
Tom? Ja myślę, że tą drugą, dobra, to tą. To już idę, idę.
No mi to obojętnie. Którą chcesz.
Ja podjeżdżam.
To ja się w ogóle nie słyszę. Ciągnika nie słyszę.
Serio? To git.
Ej, wejdź, wejdź na chwilę, wyjdź z niego. A teraz?
Teraz ja go słyszę.
No, ja też.
Dobra.
No, jakiś bug.
To, to, ja już jadę sobie na pole, nie? I ten.
No, to ja tutaj header podczepię.
I ten, nie? I teraz się spotkamy.
O.
Kieruneczki.
Ja trochę pomóc i później się zmienimy, co nie? Bo tak, wiesz.
O, tak, tak, tak.
Ja se skrótem pojadę.
Napiszcie nam, czy chcecie serię na tym, na... Jak, na y, serię może jakąś z R S A trzynaście albo jedenaście.
No. O właśnie. Też mieliśmy takie plany nagrać.
No, bo mieliśmy takie plany, żeby nagrać coś.
No.
Dwójkę. Tak, ta sześćdziesiątka ledwo pod tą górkę idzie.
<laughs>
Tego ci mówię, nie?
Te...
Ledwo. A co ona będzie miała, jak ona będzie miała dopiero wszystko z tym, przy pełną zboża, nie?
Jak to się opuszcza? Jak to się włącza?
M. M się jakoś...
O, dobra, idzie. Wszystko się trzęsie.
Czekaj, na ten, na... na czekaj, na, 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 na... Czekaj, stój ziom!
Ale dobra, bo nie mamy prasy.
A to będzie ci mocno siada, ziom.
Od sąsiada pożyczymy chatę fajną.
No dobra. Ale głośno mam tu. <laughs>
Ja sobie ściszyłem właśnie, bo wiedziałem, że kombajn jest głośny.
Chyba słychać mnie.
To zapraszamy was do subskrypcji mojego kanału oraz Katfana oraz całego naszego teamu, czyli e, Katfan, e, Dewika dwa tysiące, Tini i jeśli jeszcze Kat, e, Katfana kolega z Łodzi Aladyn, który nagrywa osiemnaście, e, będzie również w naszym filmie.
Chyba. Dokładnie. osiemnaście. No tak.
Bo nie chcemy tak, żebyśmy mieli każdy osobno, tylko po prostu żebyśmy wszyscy mogli razem grać, nie?
No tak.
Więc to ja wymyśliłem, nie Katfan, to ja. Tak, ja jestem taki komputerowy chłopak.
Ja tu sobie muszę wyjść z niego i sobie przeciszę grę, bo tutaj mnie... Dobra, już sobie ściszyłem. I jedę dalej. <laughs> Kurwa.
Tak, ja sobie będę siedział w kabinie. To jest...
Ty gdzie jesteś? A, dobra.
To wyjedzie i sobie przyczepę. Dobra, i ciśnie grę. Przyczepa jest na górce, to ja zaraz przyjadę.
No dobra.
Dobrze sypie czy chujowo?
Co?
Dobrze sypie czy chujowo? Ile masz godziny?
No właśnie nie widzę teraz. <laughs> Mam wyłączone chudy.
A.
No zobacz. O, już osiemdziesiąt coś procent. Nieźle idzie.
B? I ja
Zaraz tu do mnie podjedziesz.
potem muszę zawracać.
Jeszcze tutaj rurę wystawię.
Chciałem trochę, chciałem trochę pozwiedzać mapę. Jeszcze na, pierwszy raz na niej gram. Może szybciej to.
Przy gazówkę mam trzydzieści na dwa tysiące.
O, dobra, pełno.
Dobra, już jadę, tylko muszę podczepić
No dobra, dobra.
zapal tam. Fajny klimat jest na tej mapie.
No, bardzo. Kurde. Nie mogę chodzić.
Podczepisz?
No. Po to tu jestem.
Dobra. Tak.
To jedziemy. <laughs>
Jedziemy. Jeden przejazd, tak? I pełno mówisz.
No. No tak jeden i pół. Bo ja tu muszę... O, dobra.
Tam zgasiłem jak coś. Czasu dużo jest to trzydzieści pięćdziesiąt.
Co to tak wolno sypie? O, dobra.
O, dobra, teraz, teraz to wyjdę. Jest. Pojeżdżę sobie z tą <laughs> ta ręka. Nawet się na nią nie... nie a ja, ja jej nie widzę za to.
Ale kurde, jeszcze lewa, ty.
Tylko dzisiaj nawet ten.
<laughs> Lewą ręką, no. Ja pierdolę.
Lagi masz czy spokojnie?
No, miałem dodać tą animację tej ręki.
Gdzie?
Żeby ona się ruszała, wiesz. <laughs>
A, no miałeś.
No, a zapomniałem.
To może edycję zrobić i dodać mod ręki, jak ci się uda do kombajnu.
<laughs> Albo na sześćdziesiąt, do sześćdziesiątki zrobię. Pasażera, że będzie leżał na masce i będzie se konia robił.
<laughs>
<laughs>
Jaki idiota, nie! Nie, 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 nie rób tego, nie rób tego.
O Boże.
Nie.
Hit.
Ja nie mogę, nie, nie, nie rób tego, nie rób, proszę.
Na prima aprilis. <laughs> Albo co. <laughs>
Może jakąś osobę w to zrobił na prima zrobić. Prima aprilis, podnoś siedem.
A prima aprilis zrobić jakąś też osobną sesjonkę z jakimś prankiem, wiesz o co chodzi.
No wiem.
Będzie śmieszne. Poszukujemy wideo do L S A piętnaście. Na jak to by mu podesłać.
O no.
Jebane hopy tu idą.
<laughs>
To może w takim wcześniej byłem.
Zaraz będę miał pełno.
A, i miałem, miałem pytanko tam od jakiegoś widza. Czy możesz z nami zagrać? Ze mną możesz zagrać, ale masz do mnie napisać na Facebooku. Ale na, masz link na pewno w, w opisie do mojego Facebooka. Będzie na bank. Więc, więc zapraszam cię do mnie na Facebooka. I to będzie... To do ciebie napiszę, podam ci T S A i wbijesz sobie do, do mnie na T S A. A mnie mówiłeś, że masz piętnaście lat, to, to jeszcze z tobą zagram, ale tam z ten ile ty masz lat?
I gitara.
Przedstaw mi się.
Co?
Ile ty masz lat?
Ja?
piętnaście? Masz dwa, nie?
piętnaście.
Masz dwa latka, nie?
No.
Dwa latka, je, dwa i pół. Jak się wkurwi, siedzisz pół, nie?
Ja.
Jo.
Jo.
Pełno, pełno ziom.
Pełne gacie mam. To ja ci tu już podjadę.
Ja już chciałem podjechać.
A, za późno.
Podnoś header, ty chłopie. Zadusiłem go. Jest nie ma, jest nie ma, jest.
No.
Ty, a umiesz takie coś zrobić, żeby na podejście było burty otwierane?
E, no właśnie nie za bardzo.
E, szkoda trochę.
Ale zajebiste zdjęcie zrobiłem sobie, o ja pierdolę.
Ej, też zrób, bo, bo ja też muszę mieć na ten, na ikonkę, nie?
Miniaturę będzie. No to tobie też zrobię, podobne.
Jakieś, jakieś fajne zrobić tam, nie?
No. Ile ja tych zdjęć narobię na odcinku?
Czego? Cały czas robisz?
No teraz z osiem zrobiłem.
<laughs> Co? <laughs> Jaki śmieszny. Jakiego ma, <laughs> jakiego ma bany ty jesteś. Myślę, że w tym tygodniu pojawią się jakieś dwa, trzy odcinki
No.
tej serii.
Dokładnie.
Możecie nam napisać, co chcecie w następnym odcinku.
<laughs>
Żebyśmy żniwa, bo tutaj są, zaczęliśmy grać na tej farmie, to tutaj są yy, od razu, tak, od razu są ten, pola posiane były, tak jak teraz.
Mm.
To jest tak, zrobimy sobie żniwa, nie? Tutaj, bo ja muszę wejść. A gdzie to się robiło, nie? Wiem, czy jak.
No.
Yy, wiesz, ile mam procent, ziom?
Co? Procent?
Yy, ej, ziom. To A G robiło, nie? Jak się mapkę wyłączało?
Mapę?
A H się robiło, a nie E.
No. Dobra, teraz ty jedziesz.
Dobra.
A ja będę pasażerem.
<laughs> Chyba spoczęciem.
<laughs>
Chcę te okno tu wstawić.
Ty.
A i miałeś mi zrobić ten kombajn, żeby miał zakładany, da żeby był daszek i bez daszku. Kabina, czaisz? Miałeś zrobić mi to.
A no, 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 no.
Musisz mi to przerobić.
Zrobi się, wszystko się zrobi.
Jaki to jest zboczeniec. Masakra.
Kto? <laughs>
Kończymy tę porę i to będzie koniec tego odcinka, nie?
No. Żeby za długi nie był.
W następnym odcinku W następnym odcinku albo nawet zaproponujecie. Zapraszam was do subskrypcji, do lajkowania i do komentowania. Na wszystkie komentarze odpowiadam, więc, więc piszcie komentarze.
Ja też.
Czy się nie zdarzyło, że na jakiś komentarz nie odpowiedział, więc nie mam was już dużo, więc odpowiadam na każdy.
No. Poczekaj, jak będziesz miał, nie wiem, dziesięć, nie wiem, sto tysięcy subów. <laughs> Czy na każdy komentarz odpowiesz?
Ja i tyle subskrypcji.
<laughs>
Wierzysz, wierzysz w to? Ja i tyle subskrypcji?
No. Mi to ledwo ten tysiąc niedługo dojdzie. Po roku ponad. Gdzie tu o stu tysiącach mówić? Ach. Może kiedyś się uda. Nie wiadomo.
Może kiedyś.
Tak. Jak ja miałem stary kanał, nie? Miałem sto subów, to wziąłem, zrobiłem sobie nowy i teraz na tym starym mam trzysta subów.
O. Serio?
No. Przestałem nagrywać i doszłem dwieście. <laughs>
Wow, podjeżdżaj.
O, o, o.
Albo, albo dobra, ja tu jadę.
Jadę, jadę, jadę.
Jadę tutaj kawałek.
No, żeby nie pognieść, kurwa, tego.
Nie pognieść zboża.
O, jeszcze jedno zdjęcie zrobię. <laughs> Coś nie za bardzo chce jechać. O, dobra.
Ty! A jak kliknę B, nie, to piszę rozłóż kosiarkę, aby móc rozpocząć koszenie.
Ale w bizonie?
No.
<laughs>
Weź sobie B kliknij.
Ja pierdolę.
Widzisz to? Ja dlaczego tam koleś siedzi, a mnie nie ma w kombajnie?
E. Co jest, kurwa?
Ej, widzisz to?
No.
Tam siedzi ziom.
Ej.
To czy nie? Ty! To teraz kom zgasiłeś kombajn albo coś?
Ej, to pracownik jest.
A, dobra, bo ja kliknąłem H.
No.
Zapomniałem się.
O. Dobra, ja się odsunę. Eee. Ale błotnik krzywo zrobiłem, ja pierdzielę.
Co?
Zrobiłem krzywo błotnik. O kur...
Ile masz procent? Zobacz tam, ile masz procent.
I osiemdziesiąt trzy.
Nie zmieści się już ten zbiornik, nie?
Wejdzie.
Wejdzie?
Ta. Chyba.
Chyba. <laughs> Chyba.
Piszcie jeszcze może jakie gry chcecie na moim kanale.
O, właśnie. <laughs>
Bo, bo nie mam pomysłu, co mam nagrywać, a L S a cały czas. Mam C S a, mogę w C S a poszukać troszkę z...
No. To w G T A pięć.
Masz G T A pięć?
No mam. To ty masz?
Nie mam.
To sobie kup.
Ile kosztuje?
sto sześćdziesiąt. Chyba. Nie no, sto pięćdziesiąt złotych.
A,
Teraz.
Ty masz na płycie, czy...
Na płycie. A ja za sto osiemdziesiąt kupowałem. Kurwa.
Na, na Steamie ile kosztuje?
Na Steamie? Nie wiem, ze dwie stówy chyba. Drogo.
No i na Steamie kosztowało pięćdziesiąt chyba funt, pięćdziesiąt czy czterdzieści pięć funtów, coś takiego.
Może na G dwa będzie taniej.
To na G dwa jest zawsze taniej.
No. A ja sobie na płycie kupiłem. Później bym to tydzień pobierał. O, sorry.
Może sobie kupię, zobaczę.
No. Tak to byśmy sobie razem pograli, nie?
Zagramy na mu-, byśmy grali na, na multi byśmy pograli.
No.
Tą fotkę jaką wysypuję, nie? Jak jedziemy i wysypuję, to też jest spoko.
<laughs> O, pełno mam już. Dobra, ja to wysypię.
Albo nie, nie wysypuj, schowaj ją do tego, do sofy.
A, no dobra.
I, do, i weź drugą przyczepę.
Dobra. <laughs> Ten dźwięk jest zajebisty.
Co?
Dźwięk sześćdziesiątki.
O, fajne jest.
Jeśli nie subskrybujecie jeszcze mój kanał, naprawdę zasubskrybujcie mnie. Kasztan, opłaca się mnie subskrybować? Jak myślisz?
Eee, no chyba się opłaca.
<laughs> Będziecie zawsze na bieżąco, mi pomożecie.
Tak. Może jakoś uda się dobić to sto tysięcy.
Jeszcze jak jest, zalogujcie się na tym YouTubie.
<laughs>
sto tysięcy, tak. Ja w to nawet nie wierzę, że do tego dobiję.
No.
Mam nadzieję, że teraz będzie w dobrej jakości.
Kurde. Ja to pamiętam, jak robiłem specjal na dziesięć subów.
Na dziesięć subów?
<laughs> No.
To ja robię specjal na dziesięć subów?
Ale to na starym kanale. Wiesz, wtedy to było coś.
dziesięć subów specjal. <laughs>
No. <laughs> Albo na tysiąc wyświetleń.
Ja nie, ja nie wiem, ja nie mam tysiąca wyświetleń pod filmikami.
Ale w ogóle na całym kanale.
To nie wiem, będę miał chyba około tysiąca.
Ja mam dwieście dziesięć.
Tysięcy?
No.
Nieźle masz.
No. Ile tego? Leci, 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 leci.
To mogłoby... To kurwa nie, tam nie ma dna, czy co?
Co?
A ich się składało.
A to gdzie postawić?
Eee, pod wiatę tam weź tu.
Aha, dobra. Ło.
No, na razie chować nie będę.
Jebłem słupek.
Dobra. Chować nie będę. Powiem.
Dobra.
Dobra.
Ja się zaparkuję. Albo nie, tak, nie.
Postaw ten tam koło drewna.
Tutaj obok Władzia. O.
To na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia.
Yy, yy, siema.
Siema.
Cześć.
I jeszcze raz zapraszam na do mojego i także Katwana, Aladyna, Aladyna i kogo tam jest jeszcze?
No, mhm, no. <laughs>
A i The Grubego.
Yy, idę Wiklat.
The Grubego, to jest The Gruby, nie ty.
No. To jest Herudy.
Muszę... <laughs> Dobra, no to się martwię. Elo.
Siema, siema, siema.